Witam Państwa. Gościem MedExpressu jest pani profesor Grażyna Rydzewska, prezes Polskiego Towarzystwa Gastroenterologicznego. Witam pani profesor.
Witam, dzień dobry.
Będziemy rozmawiać na temat choroby Leśniowskiego-Crohna. Jak duża jest to skala? Jak wielu mamy pacjentów w Polsce, którzy mają zdiagnozowaną tę chorobę?
Dużo i mało, zależy z jakiego punktu widzenia patrzeć. Jak w 2005 roku zaczynaliśmy się trochę szerzej zajmować tą chorobą, szacowaliśmy, że to będzie około 5 tysięcy pacjentów. W tej chwili myślimy, że bliżej 20 tysięcy pacjentów. W naszym rejestrze tylko mamy zarejestrowanych już ponad 7 tysięcy pacjentów, więc skala jest około 20, między 15 a 25 tysięcy pacjentów w Polsce.
Coraz częściej słyszymy o tej chorobie i coraz częściej mówią o niej sami pacjenci. To są bardzo młode osoby. Czy rzeczywiście możemy powiedzieć, że wzrasta odsetek młodych chorych na chorobę Leśniowskiego-Crohna?
Tak, choroba Leśniowskiego-Crohna jest chorobą ludzi młodych, to jest prawda. I o tym mówią zarówno dane europejskie, dane z innych krajów, jak również nasze polskie dane. 1/4 pacjentów choruje, zaczyna chorować w wieku dziecięcym, więc to są dzieci, a reszta pacjentów w rejestrze, w naszym polskim rejestrze, prawie ponad 75% pacjentów w momencie zarejestrowania jest poniżej 35 roku życia, więc to są naprawdę bardzo młodzi pacjenci. W niektórych krajach obserwuje się jeszcze drugi wzrost zachorowań około 50 roku życia, ale w naszej populacji pacjentów tego zjawiska nie zaobserwowaliśmy. Raczej choroba dotyczy ludzi młodych, stojących u progu życia.
Rozpoczynających karierę zawodową, naukową.
Tak.
Pani profesor, jakie są obecnie możliwości terapeutyczne dla tej grupy pacjentów? Jakie państwo mają oręż w walce z tą chorobą i czy te możliwości, myślę o Polsce, są skuteczne?
Pytanie jest rozległe, ponieważ tych możliwości trochę jest, w zależności od etapu choroby. Niektóre postaci choroby przebiegają w sposób dosyć łagodny, więc wtedy są oczywiście leki doustne, które są w Polsce dostępne. I ci pacjenci stanowią nieco mniejszy problem. Problemem jest to, że choroby Leśniowskiego-Crohna na dzień dzisiejszy nie da się wyleczyć, więc ci pacjenci wracają często z cięższymi zaostrzeniami.
Się leczyć.
Już do tych cięższych zaostrzeń musimy stosować zupełnie inne leki, steroidy, leki immunosupresyjne, czy wreszcie leki biologiczne. Oczywiście ciągle stosujemy steroidy, ale pamiętajmy, że steroidy obarczone są ogromną ilością działań niepożądanych, a to są młodzi ludzie.
Bocznych.
Zaćma, nadciśnienie, trądzik, nadwaga, otyłość to są wszystko działania niepożądane steroidów. Leki immunosupresyjne nie zawsze są skuteczne, raczej są skuteczne w podtrzymywaniu niż w indukowaniu remisji.
Skuteczne.
A leki biologiczne są dostępne tylko w pewnym zakresie w Polsce, niestety.
Dostępne są w programach lekowych i z tego co wiem, taki program lekowy i leczenie pacjenta z chorobą Leśniowskiego-Crohna trwa od roku do 2. Co się dzieje potem z pacjentem, który wypada z programu lekowego?
Pierwsza sprawa to jest to, co powiedziała pani redaktor, że leki są dostępne w programach lekowych, ale nawet w programach lekowych nie są dostępne wszystkie. Pamiętajmy o tym, że na razie w leczeniu choroby Leśniowskiego-Crohna mamy w programie lekowym dostępny tylko infliximab i adalimumab, czyli dwa inhibitory anty-TNF-alfa. Dwa pozostałe zarejestrowane już w Unii Europejskiej leki, takie jak vedolizumab i ustekinumab, na razie nie są dostępne, aczkolwiek wnioski są złożone, no i mamy wciąż nadzieję, że staną się również dostępne dla naszych pacjentów. Oczywiście kolejny ogromny problem to czas trwania terapii. Od początku apelujemy o to i prowadziliśmy rozmowy z Ministerstwem Zdrowia. Wydawało się, że może się coś zmieni. Na dzień dzisiejszy jeszcze się nic nie zmieniło. Apelujemy o bardziej rozsądny czas terapii. Wiadomo, że nie zawsze i nie u wszystkich pacjentów musimy tą terapię prowadzić ciągle, ale proponowalibyśmy przynajmniej terapię do wygojenia zmian, do ustąpienia wszystkich zmian, a nie terapię określoną sztywno rok albo dwa.
Wiem.
Na razie niestety mamy sztywno określoną terapię rok czy dwa dla pacjenta odpowiadającego i bywa taki schemat, że po roku pacjent czuje się lepiej, zmiany się jeszcze nie wygoiły, a my już musimy przerwać leczenie. Oczywiście odbija się to nawrotem, nawrotem dość szybkim, ponownym włączaniem do leczenia, często słabszą odpowiedzią na ten sam lek przy drugim zastosowaniu. No i to są nasze problemy dnia codziennego.
Ale czy są już, czy jest odpowiedź na te problemy? Bo to jest znaczna grupa pacjentów, myślę, że około 400-500 pacjentów, u których można by zastosować te leki o nowym mechanizmie działania, prawda? Bo takie są. Są gdzie indziej, nie w Polsce. W Polsce nie są refundowane. Jaki to jest mechanizm? Dlaczego ważne byłoby, żeby były dostępne dla pacjentów w Polsce?
Niesłychanie ważne, bo po pierwsze nie wszyscy pacjenci odpowiadają na leki anty-TNF-alfa, to jest pierwsza rzecz, a po drugie po roku czy po 2 latach terapii połowa z tych, co odpowiedzieli, też traci odpowiedź, więc w związku z tym te nowe leki są niesłychanie potrzebne.
Też przez to.
Część ma reakcję nadwrażliwości na infliximab na przykład. W związku z tym oczywiście, że są bardzo potrzebne. One mają inny mechanizm działania, więc stwarzają nadzieję nawet dla tej grupy chorych, która już nie reaguje na leki anty-TNF-alfa. Niektóre z nich mają też wyższy profil bezpieczeństwa, w związku z tym mogą być stosowane także w terapii pierwszego rzutu, czyli przed lekami anty-TNF-alfa.
Trzy krótko.
No, wydaje się, że to rozumie, bo Agencja Oceny Technologii Medycznych wystawiła dobrą ocenę tym lekom i rekomendacja prezesa jest pozytywna.
Ocenę.
Czekamy tylko na jakieś ostateczne decyzje w ministerstwie i być może te leki wkrótce będą dostępne. Szkoda, że trwa to tak długo, Bo pacjenci wiedzą, że te leki są dostępne w innych krajach.
Długo. Mhm.
Powiem więcej, wiedzą, że kolega z sąsiedniego łóżka, który choruje na wrzodziejące zapalenie jelita grubego, może być leczony vedolizumabem, a on na razie nie.
Ma dostęp. Czy można wobec tego powiedzieć, że selektywne terapie powinny być stosowane przed tymi ogólnoustrojowymi, czy?
To jest różnie. Oczywiście w zależności od sposobu zarejestrowania danego leku musimy też na to patrzeć. I jeśli chodzi o vedolizumab, to rzeczywiście on może być stosowany zarówno w pierwszej, jak i w drugiej linii. Natomiast jeśli chodzi o ustekinumab, raczej w drugiej linii leczenia i o to się firma też ubiega.
Mhm.
No i właściwie to też byłoby bardzo dobrze, bo przecież często zaczynamy lekami anty-TNF-alfa.
Mhm.
To są leki, które już są poznane, o których wiemy dużo, wiemy, jak radzić sobie z pewnymi działaniami niepożądanymi.
Mhm.
To są bardzo dobre leki, pod warunkiem, że są i pod warunkiem, że pacjent nie utraci na nie odpowiedzi.
Pani profesor, choroba Leśniowskiego-Crohna jest takim przykładem, jak ważna jest kompleksowa, skoordynowana, spójna, wielodyscyplinarna opieka nad pacjentem, który choruje na tę chorobę. Na jakim my jesteśmy etapie w tej chwili, jeśli chodzi o taką właśnie opiekę?
Tak, jest to niesłychanie ważne z naszego punktu widzenia i Polskie Towarzystwo Gastroenterologii wspólnie z Fundacją Eksperci dla Zdrowia i z zespołem, z Komisją do Spraw Praw Pacjenta, Sejmową Komisją do Spraw Pacjenta opracowało projekt model opieki koordynowanej.
Mhm.
Coś na kształt ośrodków, które będą spełniały wszystkie standardy i założenia wytycznych rekomendacji Polskiego Towarzystwa Gastroenterologii, no, które są poniekąd zgodne z niektórymi rekomendacjami europejskimi. Niestety ten projekt został ogłoszony we wrześniu 2017 roku. Minęły prawie 2 lata, on jeszcze nie ujrzał światła dziennego i nikt nie powiedział nie. Po prostu trwają prace.
Mhm.
Mogę powiedzieć, prace się posuwają, natomiast mamy nadzieję, że on już wkrótce wejdzie w życie, ponieważ jako pilotaż choćby, ponieważ ten projekt może po pierwsze poprawić dostępność pacjenta z ciężką, przewlekłą, młodego pacjenta z ciężką, przewlekłą chorobą do ośrodka właściwego.
Tak. Mhm.
Po drugie, zapewnić mu właściwą, zintegrowaną opiekę dietetyka, psychologa, chirurga, dobrą diagnostykę.
Mhm.
To tam zakładamy. Po trzecie, w projekcie tym zakładamy wskaźniki jakości opieki medycznej.
Kości.
W związku z tym, monitorując jakość opieki, mamy wrażenie, że płatnik płaciłby być może te same lub mniejsze nawet pieniądze do celowanych ośrodków, które tą opiekę prowadziłyby w sposób odpowiedni.
Mhm. Zdecydowanie.
W tej chwili myśmy w 2018, dokładnie już nie pamiętam roku, chyba troszkę wcześniej, Mieli dostęp do raportu Uniwersytetu, ekspertów z Uniwersytetu Łazarskiego, który pokazał, jak wydawane są pieniądze w chorobie Leśniowskiego-Crohna. W wielu małych ośrodkach, w powiatowych szpitalach, gdzie ten pacjent nie ma możliwości, mimo najlepszej chęci lekarzy, tej pomocy fachowej uzyskać, ale ci pacjenci są tam rozliczani z tej samej grupy, te pieniądze są, prawda, tam wydawane, a potem i tak kierowani do ośrodków większych, więc zamiast wydawać podwójnie czy potrójnie i nieracjonalnie, to lepiej by było w tych 20, może dwudziestu kilku ośrodkach w Polsce skupić działania, skupić finansowanie i dać tym pacjentom możliwość takiej prawdziwej opieki, jaka im się należy, żeby nie stali w kolejkach do poradni czasami rocznych czy dwuletnich, jak jest w niektórych poradniach gastrologicznych, żeby z zaostrzeniem mogli się dostać z powrotem do swojego lekarza.
Nieracjonalne działanie. Czyli cały czas czekamy na ten pilotaż.
Prawda?
Czas czekamy.
Cały czas czekamy na pilotaż i cały czas mamy nadzieję, że ten pilotaż wejdzie w życie.
Pani profesor, bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy.